Z roku na rok wymagania na stanowisko junior czy regular dewelopera rosną jak na drożdżach. To, co dziś jest wymagane od juniora, jeszcze kilka lat temu wystarczyło na stanowisko regulara. W tym materiale omówimy roadmapę wymagań technicznych na stanowisko junior, jak i regular A S P kropka net Web Developera oraz kolejność przerabiania moich kursów zgodnie z tą roadmapą. Całość znajdziesz na stronie fullstackdeveloper kropka tech ukośnik roadmapa i co więcej, tutaj znajdziesz też darmowy e-book, który będzie zawierał listę pytań oraz odpowiedzi z pytań rekrutacyjnych właśnie na stanowisko A S P kropka net Web Developera, zarówno dla regulara, jak i dla juniora. Natomiast ten e-book będzie wysyłany przeze mnie, jak tylko dokończę pracę nad pytaniami z S Q L-a. Tak więc zanim zaczniemy omawiać naszą roadmapę, to jeszcze chciałbym zaprosić osoby nowe na kanale do subskrypcji oraz na serwer Discord, do którego link znajdziecie w opisie. Sama roadmapa jest podzielona na dwie sekcje. Sekcję główną, w której mamy wymagania techniczne, oraz sekcję boczną, w której znajduje się kolejność przerabiania moich kursów, gdzie każdy kurs jest też podlinkowany i możesz bezpośrednio do niego przejść, po prostu klikając konkretny element. Natomiast wracając do sekcji głównej, mamy tutaj prostą legendę, która określi nam, jakie konkretne wymagania są konieczne dla juniora oraz które są konieczne dla regulara, a które są po prostu nice to have. Tak więc jedną czerwoną kropką oznaczamy, że jest to wymaganie dla juniora, które musi być spełnione, natomiast kropką niebieską jest to bardziej nice to have i to samo dotyczy regulara, z tym, że tutaj mamy już dwie kropki czerwone albo dwie kropki niebieskie. Co więcej, kolorami są pokryte sekcje, które omawiam w moich kursach i przykładowo język C Sharp czy S Q L, jak widać, mam pokryty w kursach, natomiast czasem będą takie elementy na szaro i po prostu są to elementy, które nie są dostępne w żadnym moim kursie. Ok, tak więc może zacznijmy omawianie roadmapy od sekcji ogólnej, czyli od sekcji, która nie jest ściśle powiązana z dotnetem ani innym językiem programowania. Jak widzimy, tutaj znajduje się przede wszystkim Git, tak więc jego znajomość jest wymagana nawet od juniorów. Poza Gitem warto wiedzieć, czym jest protokół H T T P, szczególnie jeśli aplikujemy na stanowisko web dewelopera. I tutaj w kontekście tego protokołu warto wiedzieć, jakie są kody statusu, co one oznaczają, jakie mamy czasowniki H T T P oraz do czego one służą oraz po co i jakie mamy nagłówki, czy to zapytania, czy to z odpowiedzi. Poza tym oczywiście konieczna jest znajomość języka angielskiego w stopniu komunikatywnym po to, aby komunikować się z zespołem, czy też czytać dokumentacje techniczne, które są zazwyczaj pisane w języku angielskim. Poza tym opcjonalną rzeczą tutaj zaznaczyłem jest ChatGPT albo Google, czyli po prostu umiejętność korzystania z narzędzi, które są dostępne darmowo w internecie, po to, aby samemu znaleźć rozwiązanie problemu i niekoniecznie od razu udawać się do jakiegoś starszego kolegi zespołu. Przejdźmy dalej do następnej sekcji. Jak widzimy, tutaj mamy już ogólną sekcję programowania. To właśnie w niej znajduje się Object Oriented Programming, czyli kilka definicji programowania obiektowego, jak przykładowo abstrakcja, hermetyzacja, polimorfizm czy dziedziczenie. Tak więc te pojęcia trzeba znać i najlepiej znać je na przykładach, ponieważ często pojawiają się na rozmowach rekrutacyjnych. Oprócz samego O O P warto znać zasadę SOLID, czyli Single Responsibility Principle, Open Close Principle, Liskov Substitution Principle, Interface Segregation Principle oraz Dependency Inversion Principle.
Tutaj również warto wiedzieć jakieś konkretne przykłady, po to, aby po prostu podczas rozmowy technicznej na konkretnych przykładach przedstawić swoją wiedzę. Poza tym czasem można też się spotkać z pytaniami odnośnie struktur danych, przykładowo czym jest kolejka, jak zachowuje się kolejka, czy na przykład stos i jaka jest różnica między tablicą oraz listą. Natomiast tego typu pytania kiedyś były bardziej popularne, natomiast teraz od nich się odchodzi. Tak więc tutaj tą sekcję zaznaczyłem bardziej jako Junior Nice to Have. Idąc dalej, mamy sekcję z językiem C Sharp i to właśnie tutaj, jak widzimy, jest ona najbardziej rozbudowana i przede wszystkim musimy znać podstawy. Tak więc podstawy jest to must have, a przez podstawy mam na myśli typy danych, wyjątki, czy też blok try catch, wyrażenie using, pętle, parsowanie z jednego typu na inny, czy nawet słowo kluczowe var. Natomiast po podstawach warto też znać klasy w C Sharpie, czyli czym jest, dajmy na to, słowo kluczowe static, jak wygląda dziedziczenie, jakie mamy modyfikatory dostępu oraz z czym one się wiążą, oraz co to jest, oraz jak działa konstruktor, czy też wywołanie konstruktorów podczas dziedziczenia. Idąc dalej w sekcji C Sharp, mam tutaj LINQ i przede wszystkim jest to kilka metod, które musimy kojarzyć, którymi są first, where, order by czy select. Tak więc są to podstawowe metody, które powinien znać junior w kontekście wykonywania operacji na kolekcjach. Idąc dalej, mam tutaj sekcję z typami generycznymi, a konkretnie są to ograniczenia generyczne, metody generyczne, parametry generyczne czy delegaty generyczne, takie jak func, bool czy predicate. Tak więc jest to kilka zagadnień, które są ściśle powiązane z typami generycznymi, które trzeba wiedzieć, ponieważ również mogą takie pytania się pojawić na rozmowie rekrutacyjnej już na stanowisku juniora. Idąc dalej, mamy już tutaj programowanie asynchroniczne, czyli konkretnie czym są słowa kluczowe async await, czym jest typ task, czym jest task when all czy when any oraz jak zachowują się wyjątki podczas właśnie tworzenia metod asynchronicznych. I to również jest wymaganie must have nawet dla juniora. Natomiast poza tym mam też taką sekcję pozostałe i to właśnie tutaj znajduje się przykładowo refleksja, atrybuty, obsługa plików, czy też klienta H T T P bezpośrednio z poziomu C Sharpa. Tak więc są to cztery tematy, które warto wiedzieć nawet już na stanowisku juniora. Poza sekcją C Sharp następnym kluczem będzie język S Q L, który jest zazwyczaj wykorzystywany w aplikacjach dotnetowych. Tak więc w ramach tego języka warto znać podstawowe klauzule, takie jak select, where, order by, join, jak i jego warianty left join czy right join, group by, jak i having. Tak więc tutaj przykładowo mogłoby się pojawiać pytanie, jaka jest różnica pomiędzy filtrowaniem klauzulą where a filtrowaniem klauzulą having. Poza samymi klauzulami warto wiedzieć, jak tworzyć strukturę schematu baz danych poleceniami create table, alter table czy tworzenie ograniczeń poleceniem constraint. Oczywiście również tutaj musimy wiedzieć, jak tymi danymi zarządzać, czyli musimy znać polecenia insert, update czy delete oraz opcjonalnie zaznaczyłem takie obiekty baz danych jak procedury, widoki, transakcje czy triggery. Natomiast na stanowisku regulara są tu już zagadnienia, które warto wiedzieć, ponieważ może pojawić się pytanie właśnie o tego typu obiekty baz danych.
Idąc dalej, mamy jeszcze zagadnienie z optymalizacji, a konkretnie dwa terminy, takie jak plan wykonania oraz indeksy. I tutaj ponownie byłoby to nice to have dla juniora, natomiast coś wymaganego od regulara, tak więc zaznaczyłem to odpowiednio jedną niebieską kropką oraz dwoma czerwonymi. Poza S Q L-em, ale nadal w kontekście baz danych, warto znać O R M A, jakim jest Entity Framework, ponieważ jest on bardzo często spotykany w kontekście wymagań technicznych i tutaj konkretnie wypisałem kilka zagadnień, jak przykładowo materializacja zapytań, czyli kiedy tak naprawdę nasze zapytanie pod postacią IQueryable zostanie wykonane na bazie danych, a kiedy nie. Innym zagadnieniem byłyby migracje, czyli przykładowo w jaki sposób Entity Framework jest w stanie rozróżnić, jakie zmiany zaszły w naszym modelu, po to, aby je zaaplikować na bazie danych, oraz skąd przykładowo Entity Framework wie, które migracje były już zaaplikowane, a które nie. Poza tym cały mechanizm change trackera, czyli śledzenie zmian w naszym D B kontekście, również może być pytaniem technicznym podczas rozmowy i tutaj właśnie warto wiedzieć, jakie mamy stany naszych encji i co wiąże się z tym, kiedy wykonamy przykładowo zapytanie, które usunie obiekty z baz danych, a następnie wykonamy save changes. I tutaj zarówno migracje, jak i change tracker są to bardziej nice to have dla juniora, natomiast must have dla regulara. Podobnie będzie miało się do lazy loading, jak i raw S Q L, czyli do funkcji, która pozwala nam przez Entity Framework wykonać bezpośrednio zapytanie S Q L i zmapować je na konkretny typ w C Sharpie. Natomiast seedowanie, czyli dodawanie inicjalnych danych do naszej bazy, jest już tutaj zaznaczone jako must have od razu dla regulara, jak i dla juniora. Poza tym przez Entity Framework warto wiedzieć, jak zdefiniować model, czyli musimy znać Fluent A P I, jak zdefiniować relacje przez to Fluent A P I oraz jak wygląda dziedziczenie, z tym, że jest to bardziej zagadnienie skierowane do regularów i nice to have dla juniora. Poza Entity Framework warto również znać wzorce projektowe, a konkretnie tutaj wypisałem trzy kategorie i są to wzorce kreacyjne i trzy najbardziej popularne są to Builder, Factor oraz Singleton. Natomiast z wzorców behawioralnych mamy strategię, mediator oraz obserwator, a ze wzorców strukturalnych mamy dekorator, fasad oraz proxy. Natomiast w kontekście wymagań, tak widzimy tutaj tylko te wzorce kreacyjne zaznaczyłem jako must have dla juniora, natomiast behawioralne, jak i strukturalne będą już must have dla regulara, ponieważ często możemy się spotykać z tego typu pytaniem, czym przykładowo jest wzorzec projektowy, dajmy na to strategia czy obserwator. Poza wzorcami mamy tutaj jeszcze sekcję bezpośrednio związaną z A S P kropka net, która również będzie podzielona na kilka właściwości, a konkretnie Web A P I, Minimal A P I oraz technologię M V C. Jak widzimy, dla wszystkich tych trzech technologii mamy część wspólną, która bezpośrednio wiąże się z technologią A S P kropka net. Tak więc przykładowo będzie to Container Dependency Injection oraz czasy długości życia naszych serwisów, czyli Scope, Transient oraz Singleton, jak wygląda model binding dla każdej z tych trzech technologii, jak obsłużyć błędy, czym jest middleware, jak zapisywać logi w ramach naszej aplikacji A S P kropka net, czym są filtry, jak wygląda identity, czyli zarówno rejestracja, logowanie oraz zarządzanie użytkownikami, jak i rolami, jak skonfigurować aplikację napisaną w A S P kropka net, jak zwalidować zapytanie, jak zmapować rezultaty i tutaj nawet uwzględniłem do tych dwóch zagadnień konkretne biblioteki, takie jak do walidacji Fluent Validation, a do mapowania przykładowo niech to będzie AutoMapper, po to, aby znaleźć jakieś przykładowe paczki, które nam w tym pomogą. Natomiast mamy też jeszcze kilka rzeczy dedykowanych ściśle do Web A P I oraz Minimal A P I i są to przede wszystkim Swagger, czyli dokumentacja naszego A P I w postaci OpenJSON oraz token J W T, jak i SignalR, z tym, że SignalR zaznaczyłem bardziej jako nice to have dla juniora oraz must have dla regulara, po to, aby wiedzieć, jak wygląda komunikacja asynchroniczna z naszym klientem A P I. Natomiast w kontekście technologii A S P kropka net M V C, to tutaj musimy znać już podstawy języka H T M L oraz C S S, dobrze wiedzieć, jak wygląda walidacja po stronie klienta i oczywiście to wiąże się z językiem JavaScript oraz językiem Razor. Tak więc jest to kilka dodatkowych zagadnień, które są ściśle powiązane z technologią A S P kropka net M V C. Przechodząc dalej, mamy też tutaj sekcję Background Service, czyli po prostu kilka różnych frameworków, czy nawet wbudowaną możliwość pisania procesów, które będą wykonywane w tle. Tak więc mamy do tego albo wbudowaną opcję z A S P kropka net, albo bibliotekę Hangfire, czy też Quartz, które również warto znać pod kątem właśnie background serwisów. Poza samym A S P kropka net mamy jeszcze oczywiście testy i są to testy jednostkowe albo integracyjne. Tak więc tutaj również mamy część wspólną, która będzie taka sama dla testów jednostkowych, jak i dla testów integracyjnych. Przede wszystkim jest to znajomość konkretnego frameworka do pisania testów. Ja przykładowo tutaj skorzystałem z xUnita, który jest najbardziej popularny właśnie w technologii kropka net, natomiast drugim również popularnym byłby NUnit. Natomiast w kontekście tego frameworka warto wiedzieć, jak pisać asercje, jak mokować serwisy oraz warto znać kilka atrybutów, takie jak Theory, Inline Data czy DataMapper oraz jak testować wyjątki. Natomiast w kontekście pisania asercji czy mokowania, tutaj polecam zapoznać się z dwoma bibliotekami, jakimi jest Fluent Assertions oraz Mock. Natomiast dla testów integracyjnych to jeszcze mamy dodatkowe zagadnienia, takie jak Web Application Factory oraz In-Memory Database, po to, aby być w stanie pisać testy, które będą już konkretnie wysyłały zapytanie H T T P do naszego serwera pamięci podczas wykonywania testów. Po testach mamy tutaj dalej w dół sekcję z Azurem, czyli z chmurą, która jest najczęściej spotykana w technologii kropka net. A konkretnie tutaj wypisałem kilka informacji, które warto wiedzieć zarówno dla juniora, ale które są już wymagane od regulara. Tak więc przede wszystkim jest to sekcja z zapisem danych i jest to Blob Storage, Azure S Q L, czy też Cosmos D B, gdzie Cosmos D B byłby bardziej jako nice to have. Natomiast w kontekście aplikacji to warto znać, czym są Azure Functions, czym są Web Applications oraz czym są oraz jak możemy tworzyć aplikacje logiczne bez kodowania, czyli Logic Apps. Natomiast z pozostałych serwisów wymieniłem tutaj Application Insights, Service Bus do komunikacji asynchronicznej, Key Vault do zabezpieczenia sekretów oraz SendGrid do wysyłania wiadomości e-mail.
Natomiast poza serwisami warto również zapoznać się z kilkoma zagadnieniami w kontekście Azure A D, czy teraz pod nową nazwą Azure Entra I D. Tak więc są to serwisy Azure A D, czy też Azure Entra I D B dwa B czy B dwa C oraz jak rejestrować aplikacje, czym są Service Principles oraz czym jest oraz jak korzystać z M S Graph pod kątem wydobywania informacji właśnie z Azure A D. Natomiast ta sekcja jest już bardziej jako nice to have nawet dla regulara. Natomiast idąc dalej, mamy kilka zagadnień, które są związane z DevOpsem. Tutaj również spotkamy się z rzeczami, które warto wiedzieć oraz takimi, które trzeba wiedzieć na stanowisku regulara. Tak więc przede wszystkim są to narzędzia DevOpsowe, takie jak przykładowo Azure DevOps czy GitHub albo Jenkins, które trzeba znać na stanowisku regulara po to, aby puszczać pipeliny, czy po to, żeby ewentualnie wgrać poprzednią wersję aplikacji, jeżeli coś by poszło nie tak z naszym najnowszym releasem. Natomiast poza samymi narzędziami, również tutaj warto zapoznać się z C I oraz C D, czyli procesami, które sprawią, że nasz kod będzie automatycznie testowany, budowany w ramach agenta na konkretnym narzędziu takim jak Azure DevOps czy GitHub Actions, a następnie całość, jeżeli wszystko pójdzie prawidłowo, będzie wdrażana na środowisko i jest to proces Continuous Delivery albo Continuous Deployment. Tak więc są to dwa zagadnienia, które warto znać pod kątem wymagań dla stanowiska regulara. Natomiast poza tym mamy jeszcze tutaj sekcję z Infrastructure as a Code, czyli narzędziami takimi jak ARM Template, Bicep czy Terraform. Jednak są to już bardziej specyficzne rzeczy dla DevOpsów, natomiast pod kątem dewelopera są to już rzeczy bardziej jako nice to have niż jako must have. Ostatnią sekcją w DevOpsie jest konteneryzacja, czyli znajomość Dockera, Docker Compose, Kubernetes oraz przykładowo serwisów takich jak A K S czy Rancher. Natomiast tutaj również całość jest zaznaczona jako nice to have, ponieważ tego typu rzeczami raczej zajmują się DevOpsi, a nie konkretnie deweloperzy. Na samym końcu mamy kilka zagadnień z architektury i przede wszystkim są to, ja to nazwałem wzorce, ale jest to po prostu podejście lub konkretny wzorzec do programowania aplikacji webowych. Tak więc ze wzorców są to konkretnie inbox oraz outbox, a z podejścia do tworzenia architektury wpisałem tutaj C Q R S oraz Clean Architecture, które warto wiedzieć na stanowisku juniora, natomiast dla regulara jest to już opcja must have. Idąc dalej, mam tutaj sekcję związaną z D D D, czyli Domain Driven Design, i przede wszystkim są to zagadnienia takie jak agregaty, encje, Value Objects, Bounded Context, Domain Events czy Services. Tak więc podczas rozmowy technicznej na stanowisku regulara mógłbyś dostać pytanie przykładowo, czym jest agregat w kontekście D D D, czy czym jest Bounded Context. Natomiast również w kontekście architektury warto zapoznać się na stanowisku regulara z podejściem mikroserwisów i przede wszystkim jak wygląda komunikacja między serwisami, jak wyznaczać granice mikroserwisów, czym jest A P I Gateway, czym jest Service Discovery oraz jak zabezpieczyć nasze mikroserwisy tak, aby po prostu komunikacja czy konfiguracja były obsłużone w bezpieczny sposób. Natomiast jeszcze jedną sekcją w kontekście architektury jest tak zwana obserwowalność, czyli wszystkie zagadnienia związane z zbieraniem logów, zbieraniem metryk, z alertami czy z tracingiem. I tutaj tak naprawdę mamy różny stos narzędzi. Ja przykładowo napisałem kilka narzędzi, takich jak Azure App Insights, ELK Stack, Seq, Datadog, New Relic, Splunk czy Grafana. Tak więc są to narzędzia, które pomogą nam w kontekście obserwowalności. I oczywiście nie musimy znać tych wszystkich narzędzi, warto znać jedno lub dwa i wiedzieć, do czego służy oraz jak je możemy wykorzystać w ramach naszej aplikacji. Tak więc w ten sposób doszliśmy do końca naszej roadmapy. Jak widzimy, całość pokrywa bardzo wiele różnych tematów technicznych, natomiast po kolei możemy sobie przejść i na konkretne stanowisko zapoznawać się z konkretnymi zagadnieniami, aby na spokojnie opanować sobie całość. Tak więc teraz, przechodząc do pytania, w jakiej kolejności przerabiać moje kursy, no to tutaj taką sugerowaną roadmapą byłoby zaczęcie od kursu C Sharpa, później przejście do kursu Solid oraz wzorce projektowe, potem przejść do kursu z Entity Framework oraz opcjonalnie, jeżeli chciałbyś nauczyć się S Q L, to również polecam go przerobić jeszcze przed kursem Entity Framework. Natomiast po zaznajomieniu się z Entity Framework mamy do wyboru tak naprawdę albo opcję Web A P I, albo technologię M V C, gdzie dla technologii M V C warto również po części zapoznać się z językiem JavaScript. Natomiast później, kiedy już wiemy, jak pisać nasze aplikacje webowe, polecam przerobić kurs z testami jednostkowymi oraz integracyjnymi, a dopiero potem przejść do kursu z Azure'a oraz do kursu z Azure DevOpsa. Natomiast pod kątem przygotowania do rozmowy kwalifikacyjnej, to oczywiście już na tym poziomie, na którym znamy już technologię A S P kropka net Core, to warto również przerobić ten kurs z pytaniami z rozmów kwalifikacyjnych w ramach przypomnienia, czy po prostu sprawdzenia się bezpośrednio przed rozmową rekrutacyjną. Natomiast jak wspomniałem wcześniej, tutaj na tej stronie możesz też zgarnąć darmowego e-booka, który będzie rozsyłany przeze mnie, jak tylko skończę sekcję z S Q L-a. Tak więc to by było na tyle. Daj znać w komentarzu, co sądzisz o tej roadmapie i czy ewentualnie jest coś, co twoim zdaniem powinno być w tej roadmapie albo na stanowisku regulara, albo na stanowisku juniora.